Witamy, witamy, dobry wieczór. Słuchajcie, mamy wtorek. Piękny dzień był. Wczoraj można było zauważyć zorzę polarną. Jest z nami DJ Slizek. Grzegorz, czy ty widziałeś zorzę polarną wczoraj?
Witam wszystkich serdecznie. No właśnie nie, tutaj było taka brzydka pogoda, deszcz lał. Ciężko było coś zobaczyć.
Zapraszamy Was do programu. Dzisiaj będziemy rozmawiali z DJ-em Ślizkiem. Grzesiu jest obecny, jest wszechobecny tak naprawdę. No i będziecie mogli dowiedzieć się również, czy jest do niego kontakt, chociaż zdradza to pasek nasz dolny, który tutaj leci.
Coś tam widać.
I dlaczego ten kontakt tutaj jest dostępny. Także zapraszamy do programu.
Potrzebujesz opieki zdrowotnej w Norwegii? Pamiętaj, że możesz poprosić o tłumacza. Leczenie staje się pewniejsze, gdy ty i twój lekarz rozumiecie wszystko, co zostaje powiedziane. helsenorge.no/tolk.
Grzesiu, Grzesiu, co tam słychać, bo dawno my się nie widzieli. Słuchaj, ostatnio jak my się widzieliśmy, to ty miałeś chyba jedno dziecko, nie? A teraz już?
Dwójeczka.
Teraz już dwójeczka. Co to się dzieje z człowiekiem?
I na tym kończymy. I na tym kończymy.
Dobrze, a co to się dzieje z człowiekiem, kiedy w tak starym wieku podeszłym dopada go coś tak wspaniałego?
No, tak wiek. Wiek tutaj nie ma dużo do znaczenia, powiem tobie.
Nie, oczywiście, ja przecież tutaj jaja sobie robię, nie?
No.
Ale zmiany w życiu ogromne, prawda?
Oj, bardzo, bardzo. Życie się przewróciło naprawdę do góry nogami, 360 stopni, nie? No ale
A jak z muzyką sobie dajesz radę? Jak to wygląda w połączeniu rodzina w połączeniu z muzyką? Czy już maluchy tam jadą po tych płytach i tak dalej? Jak...
powiem tobie, że moja walizka stoi pod łóżkiem. I dobrze, że ona jest taka ciężka, bo nieraz jakbym był w pracy czy coś, to by ją tam wyciągnęli, wytargali i miksowali. Nie, naprawdę chcą, lgną do tego, ale no jeszcze nie ten czas, tak? Jeden 2,5, drugi 1,5, to jeszcze muszę trochę poczekać, aż tata im otworzy, macie, grajcie bez
Ostatnio mieliśmy przyjemność się zobaczyć, przynajmniej z mojej strony przyjemność, mieliśmy przyjemność się zobaczyć na imprezie Motopiknik, pamiętasz?
Nie, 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 Motopiknik to ostatnim razem to żeśmy się widzieli na ich Julebór.
Gdzie?
Julebór co robili.
Tak, tak, tak.
No, tam też byłem właśnie. The Rocky i Slizek tam grali.
Wtedy mi... Aha. No tak, jasne, jasne. No widzisz, zobacz, a to było... Nie, to nie było, to już miałeś drugie dziecko wtedy.
No, wtedy już było drugie, na Motopikniku był jeden.
No właśnie, czyli skłamałem na początku, choć nie jest to, to jest takie niewinne kłamstewko. Słuchajcie, DJ Slizek, powiedz mi jedną rzecz, panie DJ-u, Jakie nurty muzyki w tej chwili obracają się pomiędzy twoimi palcami, pomiędzy twoimi dłońmi, pod twoimi dłońmi? Co tam preferujesz?
Kiedyś było to taka wszystko w szufladzie, czyli muzyka house, ale że żyjemy w Norwegii, żeby tu coś jednak gdzieś się pokazać i tak dalej, to trzeba już rozwinąć.
Mhm.
Powiem to tak, 80., 90., 2000 lata, no wszystko już musisz mieć w swojej bibliotece, żeby gdzieś coś zagrać, nie? Ja zawsze lubiłem różne style muzyczne, aczkolwiek te preferowałem bardziej muzykę klubową, nie?
Mhm, mhm.
No a teraz jest jak jest.
Czyli z doświadczenia tego, co tutaj jakby sobie nabrałeś, no to stwierdzasz jednak, że twój zamysł początkowy jednak musiałeś troszeczkę zboczyć z tego toru, tak?
No nie da się tutaj przebić i grać powiedzmy tylko jednego stylu muzycznego, takiego powiedzmy jak ja preferowałem, czyli tam bardziej muzyka house'owa, czy tam nawet od czasu do czasu jakieś techno, trance, tego się tutaj jest, no na krótką metę może, tak?
Mhm.
Gdzieś tam raz, drugi, trzeci w jakimś klubie, ale żeby się tutaj gdzieś też dostać, to naprawdę trzeba mieć wielką siłę przybicia.
Mhm.
Ale tak jak ja, dla Polonii tego to już jest łatwiej grając wszystko.
Grasz tylko dla Polonii w Norwegii, czy są to też inne, na przykład dla Norwegów, na przykład na imprezach wielonarodowościowych?
No dzięki tobie zagrałem na przykład w Oslo przed Jay-Z Support, tam było dużo Litwińców, Polaków, no to było fajnie, nie powiem, że nie.
Mhm. To był sztosik, nie? No. Mhm.
No naprawdę miło było pojechać, zgubić parking, zgubić swoje auto, wyjechać z parkingu nie płacąc za parking, auto ci mówi wróć, opłać ten parking, bo nic ci nie działa. <laughs> No i krążysz z walizką, która waży 70 kilo, a auto masz pod nosem, nie?
Mhm, mhm.
To są fajne przygody, mile się je wspomina. No co to później
No wiesz co, tak naprawdę wszystko co złe, to tak łatwo nam później jakby wyrzuca się z głowy, a na szczęście pamiętamy te dobre rzeczy, te fajne rzeczy, nie?
No powiem tobie, że tak naprawdę to teraz wracam do tego, od czego zaczynałem, bo tak naprawdę zaczynałem od lat 90. DJ Bobo, Coco Jumbo i do przodu, nie?
Co ty mówisz? DJ Bobo teraz wraca?
<laughs>
Chociaż nie no, te miksy i tak dalej. Wiesz co? Nasze, twoje audycje jakby, za każdym razem, które są, które mamy na Facebooku, bo jak pamiętasz, jechałeś z tym koksem i powiem ci, że Facebook zablokował nam wszystkie audycje i odwołałem się od wszystkich decyzji ich, od postanowień I uznali moje prawo do tego, żeby to mieć u siebie.
Coś tam.
Także
Ja powiem tobie,
bo wiesz co, wiesz, o co chodzi? Bo może tutaj wyjaśnimy też jedną sprawę, dlatego że być DJ-em, czy to jest drogie, czy to jest tanie? Czy ty musisz za coś płacić? Czy ty musisz mieć jakieś zezwolenia, czy ty musisz mieć jakieś z ZAiKS-ami, nie z ZAiKS-ami i tak dalej umowy?
no na przykład ZAiKS-y to już teraz tak naprawdę odchodzą do lamusa.
Gramo, tono.
Wystarczy, że będziesz kupował na takiej stronie jak Beatport, to jest jedna tam z kilku stron, że jeżeli od nich kupujesz, to każdy numer, każdy utwór ma tam jakiś dany numer i to dobrze mieć zawsze, jak, nie wiem, gra się z kontrolerów, tak jak ja teraz też dużo używam laptopa do grania, gdzieś to wszystko mieć ze sobą, że jak przyjdzie ci jakaś kontrol, pokazuje, że jest wszystko nabyte legalnie, to jest taka strona, z której korzysta większość DJ-ów, nie? Są jeszcze tam inne, bardziej profesjonalne.
Czyli bycie DJ-em to nie jest taka prosta sprawa, bo trzeba jednak jakieś zobowiązania dopełnić, tak?
No ja jeszcze muszę płacić za to, że powiedzmy używam Rekordboxa. Gdybym sobie kupił w sklepie jakiś tam śmieszny kontroler, bo dla mnie tak naprawdę te kontrolery to są zabawki dla początkujących, bo prawdziwy DJ to on musi to poczuć. Nie, że nie może zrobić przejścia, kit, naciśniesz jeden guziczek, pyk, zlepi się samo. To dla mnie to jest zero ten. Ja mam tutaj kontroler, to dzieciaki po nim skaczą, nie? <laughs> No.
Jak z twoim czasem, jak z twoją dostępnością? Bo tutaj leci numer telefonu. Ja rozumiem, że ten numer telefonu i mogę przekazać naszym słuchaczom i widzom, że jeżeli potrzebujecie na imprezę, jesteście w okolicy 100 kilometrów od Oslo w promieniu takim, no to 100-150 kilometrów, no to można śmiało zadzwonić i umówić sobie na imprezę DJ-a Slizka. Słuchajcie, nieraz był, nieraz go polecałem i nigdy nie zawiódł. Zawsze wszyscy wychodzili zadowoleni i fantastycznie rozbawieni, wybawieni i po prostu wykończeni. Jak ktoś wychodzi z imprezy wykończony, to znaczy, że ona się udała, prawda?
No, nie widzę innej opcji jak... No ostatnio żeśmy, to był bodajże
Na czworaka, ale to z innego powodu.
bal karnawałowy, to uwierz mi, gdybyśmy mogli grać do rana, byśmy grali do rana, nie? Ale no niestety takie prawo.
No tak, tutaj jednak jest ta godzina druga i koniec.
No, to akurat było też dla Związku Polaków, gdzie teraz za tydzień właśnie się znowu spotkamy.
No właśnie, za tydzień gdzie jest impreza? Jaka to impreza? Bo to jest, my też ją reklamujemy. To jest Związek Polaków we Fredrikstad i to jest 18.
We Fredrikstad. 18 w Torsnes, koło Fredrikstad tak naprawdę. I to jest bal andrzejkowy, impreza andrzejkowa.
Bal Andrzejkowy, tematyka Barbie and Ken, czyli, ale już tak, lata 90., ale już jakby rozwiałem wątpliwości te, które dotyczyły tego, bo się dyrektora oczywiście zapytałem, Dyrektora szkoły, bo ze Zbyszkiem nie rozmawiałem jeszcze wtedy jeszcze o tej imprezie, ale pewnie na imprezie będziemy rozmawiać, bo sam również będę.
Lata 90. znowu.
No ale pytałem się i rozwiałem właśnie te moje myśli, bo myślałem, że będę musiał się ubrać jak Ken, czyli trzeba było się niestety ogolić. Keny są bez brody, a ja mówię nie, a on mówi nie, nie, nie ma problemu, bo przebieranka jest nieobowiązkowa. Kto będzie chciał, tak zrobi. No. Coś cię przerwało, zlagowało strasznie. O, już wróciłeś, co?
O, jakiś tutaj problem. O, jestem, jestem.
Już wróciłeś, zlagowało ciebie.
Nie wiem, czy to.
Także strój nieobowiązkowy, można przyjść normalnie, ale chociaż, wiesz co, ja się przebiorę w redaktora naczelnego Wataha.
Ale powiem, że na ostatniej imprezie bardzo dużo osób było przebranych i naprawdę fajnie to wygląda.
Mhm, mhm.
Kolorowo, wesoło.
A ty jak będziesz przebrany?
Ja standardowo.
Będziesz z teściem?
Koszulka polo. <laughs> Nie, no tutaj powiem tobie, że żona się z teściową wybiera na Julebord do Oslo i ja tutaj muszę teścia zostawić w domu.
Będziesz z teściem?
Mam dwójkę chłopaków do spania.
No, kurde, a to fajny gościu jest, zawsze lubię go zobaczyć tam. On taki zawsze, kurde, uśmiechnięty, wesoły facet, kurde, zajebisty gość.
No menadżer ostatnio moje imprezy opuszcza, więc i nic się zbytnio chyba nie stanie, jak i to menadżer opuści.
Pozdrów go ode mnie. No tak jest, tak jest.
Jeszcze ich będzie, a będzie pewnie.
Dobrze, wróćmy do rozmowy o muzyce. Powiedz mi, czy, bo z tego, co już powiedziałeś, to wiadomo, że bycie DJ-em to nie jest takie jestem DJ-em, za wszystko są jakieś zobowiązania, których musisz dopełnić, to już wiemy. No a teraz również wiemy o tym, że tak jak powiedziałeś wcześniej, deep house, tego się chciałeś trzymać, będąc w Norwegii przez tyle lat, doszło do ciebie to, znaczy zauważyłeś nurt, jaki tutaj płynie i popłynąłeś z tym nurtem, zmieniłeś swoją muzykotekę. Co dalej? Czy na przykład, jeżeli ja jako zamawiający ciebie powiem, słuchaj, ja chcę disco polo, sprostasz temu wymaganiu?
Powiem tobie, te disco polo to zagrałem, musiałem dużo takich kawałków zagrać właśnie na pierwszej imprezie dla Związku Polaków, bo tam no, to w ogóle było pomieszane z poplątanym, bo na ostatnią chwilę wszystko. Do mnie Fryc zadzwonił wtedy, bo ogólnie pozdro, pozdro.
Pozdrawiamy Fryta.
Ogólnie miała tam grać normalnie grupa muzyczna, ci z Drammen, nie pamiętam teraz ich nazwy, im się tam Wake Up, o.
Okej. Wake up. Ale oni się spalili wtedy.
Wtedy się spalili i na ostatnią chwilę no, pojechałem tam z czymś, co miałem, a tak naprawdę była improwizacja taka, że dużo disco polo, szybko, internet, pyk, nie dość, że sprzęt, to jeszcze telefony pod mikser podłączone, no i to tak jakoś, powiem tobie, poszło.
Mhm.
Później zagrałem też dla Polonii w Aurskog.
Mhm. Mhm.
Też taką imprezę tam robili i podejrzewam, że nadal No i tam też takich dużo polskich i tak dalej.
Też disco polo? A z twoich obserwacji, jak ty widzisz, jak ludzie się bawią, to jednak to disco polo płynie w naszej krwi i ono chyba bardziej buja nami, tak?
Znaczy się, może nie samo disco polo, co dużo polskich kawałków.
Mhm.
Muzyki tanecznej, no fakt faktem też trzeba coś tam disco polo puścić, ale na przykład jak puścić Skolima i tak dalej, z tych już takich nowszych, to też szaleją, nie?
A. Nie wiem, o kim mówisz, ale okej. <laughs> Nie strzelaj we mnie takimi, wiesz.
<laughs>
<laughs> No dobrze, dobrze. Disco polo, czyli sprostasz tym wymaganiom, więc jeżeli ktokolwiek chciałby zamówić DJ-a Ślizga, proszę bardzo, możecie się dogadać. No teraz jak twoje terminarze wyglądają? Co masz w zanadrzu kolejnego? Bo wiemy 18 Fredrikstad. Co dalej?
No później mała, mała, mała przerwa. Później się zaczynają Julebur, no na pewno mi coś tam poodpadało, to było stałe ze względów takich, a nie innych. Tutaj pozdrawiamy Krzysia i jego ekipę Trolle Rental. No zawsze na nich też liczyłem, miałem pewne tam 2-3 imprezki dla nich, no a jest na razie jak jest, to no ja wiem, że to wróci wcześniej czy później.
Mhm. Spokojnie to wróci, spokojnie to wróci. Krzysiu tak zapierdala, on niesamowicie. Znowu się tego, on robi wszystko, żeby to wszystko podnieść i udało mu się to, także gratulujemy, Krzysiu, jesteś niesamowitym gościem, mocarz po prostu.
<laughs>
No i rzeczywiście troszeczkę imprez poodpadało, natomiast no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, choć mam nadzieję, że będzie dobrze. Odcięłam internet, witam, witam. O, jest nas DJ. Przemek jest z nami. Wrócił już w przyszłym roku, spokojna głowa. Wróci już w przyszłym roku, Przemo napisał, także w przyszłym roku już będzie wszystko ok, także no widzisz, słuchaj, sami swoi, tutaj wszyscy się znamy. Jest to Norwegia. Nie masz wrażenia, że w Norwegii, jakby w całej Norwegii, tak naprawdę wziąć ją całą do jednego worka i czujemy się, jakbyśmy byli w jednym mieście w Polsce?
W takim dużym Poznaniu na przykład.
Nie? No właśnie.
<laughs>
Ja też mam takie wrażenie, ale to jest też fajne. Wiadomości z pierwszej ręki. Dziękujemy Przemysławie. Przemysław tutaj nam daje Tak, Pieczyński, Pieczyński, oczywiście.
Pieczyński? Pieczyński? Wagnorge, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
No, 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 Wagnorgie, tak jest, tak jest, tak jest.
<laughs>
Przemuś też jest ogromny, ogromny facet, który i dosłownie, i w przenośni, i jest to facet, który też dużo działa i jest fajnie, że właśnie tą grupą coś tam się wyczynia, coś tam się robi i do czego się próbuje iść.
Także to jest fantastyczne. Dobra, wracamy do muzyki, wracamy do muzyki. Co jeżeli chodzi o na przykład naszych wykonawców? Wspomniałeś o Frycie. Nie myślałeś o czymś takim, żeby właśnie samemu zacząć robić jakieś koncerciki, organizować coś takiego z ty plus artyści, support DJ Slizek, a tutaj na występ wchodzi na przykład Fryt, Domika i inni.
Powiem tobie, że coś tam w głowie świtało na powiedzmy zorganizowanie Sylwestra, jakiejś takiej większej imprezy, nie?
Mhm, mhm.
No ale no, na chwilę obecną to
Z Patrycjuszem ostatnio rozmawiałem, bo mam programy z Patrycjuszem. On mieszka tam gdzieś, nie wiem, gdzieś w Norwegii na N, już nie pamiętam, ale dosyć daleko od nas, jakby nie jest w centrum. <clears throat> Natomiast fajnie jest, żebyście może się wszyscy razem zebrali do kupy przed internetami i dogadali się coś, zgadali coś i zrobili dla Polaków tutaj naprawdę jedną wielką pompę, nie? Ja oczywiście jestem w stanie w tym pomóc.
no mi się wydaje, że z jednym właśnie z tych osób się zobaczymy za tydzień, w piątek i będzie okazja porozmawiać sobie tak.
No tak, z Frytem będziemy się widzieć za tydzień, tak, wiem.
No właśnie.
Już się wydało, już się wydało.
Od czasu do czasu jeżdżę z nim do niego ze swoim chłopakiem, żeby go tam oprzeć.
Ale no ja widzę właśnie, bo jesteś nowa fryzura, także od razu Fryt ci to zrobił, tak?
No.
No. <laughs>
Ostatnio mi tak zrobił i do dzisiaj się trzyma. I to był zakład, że jeżeli mój chłopak nie będzie płakał, to tata też usiądzie. No.
Okej, okej, no i bardzo dobrze.
<laughs>
Przemek napisał właśnie, zgadza się tutaj z nami, jest wielu polskich artystów w naszej okolicy, trzeba się dobrze zgrać i coś z tego będzie. Oczywiście, że coś z tego będzie, szczególnie, że chcemy i jest zapotrzebowanie. Właśnie, a propos na przykład twoich imprez, powiedz mi, jak ludzie reagują na imprezach, to jest takie moje pytanie. Czy są głodni tego, czy no jak to wygląda z twojego punktu widzenia jako tego DJ-a? Płyną za tym, co ty robisz, ta noga tańczy dla nich, jak to tam wygląda?
No powiem tobie, że jeszcze się tutaj nie spotkałem, żeby komuś coś tam się nie podobało, aczkolwiek miałem powiedzmy jedną panią, co jej coś tam nie pasowało, że powiedzmy tam 70 osób siedzi mi tam za ścianą, a gdzie tak naprawdę jest 15.
Nie no, nie przesadzajmy, nie róbmy.
<laughs> Nie, no wiadomo, każdy zawsze coś komuś tam nie przypasuje, tak?
Nie, chodzi mi o to, czy czujesz od ludzi jako od ogółu, że jest potrzeba właśnie robienia takich imprez, czy lepiej dać sobie spokój?
No jak najbardziej, jak najbardziej, tak.
Właśnie o to mi chodzi, o ogólną ocenę z twojej strony jako DJ-a, jako tej osoby, która ma jakby face to face, widzisz reakcję ludzi, u których grasz.
To jest właśnie. Nie, na pewno jest dużo, o których my tak naprawdę nie wiemy jeszcze tych imprez takich właśnie, że ludzie sobie sami organizują.
i nie wiem, tam jakieś małe zrzutki, żeby tylko opłacić jakąś tam salę i sobie jedzenie jako szwedzki stół zrobić.
Mhm.
Jest od groma, mi się wydaje, takich imprez, że oni na pewno każdy by chce od czasu do czasu, nie wiem, spotkać się w gronie chociażby samych Polaków, pobawić się w naszym stylu przy muzyce polskiej, a wiadomo, tu się pójdzie gdzieś do klubu potańczyć, to jest jak jest.
Tak, jest. No i bardzo dobrze. Co teraz w trendach muzyki polskiej mamy?
Trendy muzyki polskiej, to co ci mówiłem, skolimy, nie skolimy i tak dalej.
Aha, i tak dalej, czyli panie DJ,
I tak dalej. Nie będę za dużo powiem, nie.
no nie wiem, Kombi, zespół Kombi gra i trąbi, czy może jednak Farba, czy może <chuckles>
Jakieś tam solo może.
Aha, okej, czyli Szczygieł i tak dalej.
<laughs> Nie, naprawdę nie będę ukrywał ani nikogo okłamywał, że ostatnimi czasy brak mi czasu, żeby powiedzmy posiedzieć trochę na spokojnie przy komputerze, bo raz, że dzieci.
Ale nie, słuchaj, nie masz obowiązku znać jakby nazwisk, tylko najważniejsze, żebyś potrafił zrobić to, co do DJ-a należy. Do DJ-a należy rozbujać salę, żeby było wesoło, żeby było zajebiście, żeby muzyka grała i żeby nogi tańczyły.
Dla mnie, jeżeli z kimś się ugaduję na imprezę, zawsze wolę mieć te 2-3 tygodnie przed. Dogadujemy się mniej więcej tak jak teraz, lata 90. O te lata 90. to ja się nie martwię, bo <laughs> jest tego dużo, ale na przykład jak jest tyle muzycznych, kto tam chce, co by chciał usłyszeć i tak dalej, ja mam czas, żeby się przygotować, wtedy nie jeden wieczór się, że tak powiem, zarwie, ale jadę przygotowany i podejrzewam, że bawią się wszyscy.
To jak ja tam wjadę, wejdę na salę, to proszę ciebie o jedną dedykację dla wszystkich w momencie, kiedy wejdę. Chciałbym, żebyś Budkę Suflera, Twoje radio puścił wtedy.
Twoje radio.
Tak.
Nie muszę szukać, wystarczy wpiszę i wyskoczy, bo wiem, że jest <laughs> w komputerze.
I zarąbiście. No, to jest fajna, fajna, fajna muza, fajna piosenka, bardzo, bardzo ją lubię i właśnie. No a na koniec oczywiście, na koniec to już jest koniec. Nie ma, kto to śpiewa?
To już jest koniec. Ale znaczy się, ja szczerze powiem, że my ostatnie imprezy bardzo inaczej kończyliśmy, wiesz?
Aha, aha.
To już jest koniec, to już na ostatnią chwilę zdążyliśmy puścić, ale już
No tak, bo do końca ciągniesz, naciągasz te struny czasowe i tak dalej. Ja wiem, bo mam tego świadomość, że wtedy jeszcze wszyscy nawaleni i mówią, jeszcze jeden później DJ. A tu już czas goni, bo nie wolno, bo tu są restrykcje w Norwegii.
No, restrykcje restrykcjami, ale lata 80., a my tutaj wspomnienia lat 2000, na przykład taki DJ Omen Jakiś Hazel, sprężynka, gdzie to już całkiem nam uciekło od tematyki i uwierz mi, że jakbyśmy mogli, to by do rana ludzie tam skakali przy tym, nie?
Mhm. Aha.
Ale przychodził pan.
Nie no, lata 90. to w nurt lat 90. twoje radio się zalicza.
Tak, ja powiem tobie, że pamiętam, jak jeszcze byłem młodszy, dużo, dużo młodszy, Walkman na kasetę i Budka Suflera akurat <laughs> na pamięć się wtedy znało.
Tak, tak.
Takie tango, bal wszystkich.
No, no, no. Tak.
<laughs> No to są.
Na tej sali wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires.
<laughs>
DJ Slizek gra. <laughs> No dobrze, słuchaj, dziękuję tobie za troszkę informacji dostaliśmy w naszym dzisiejszym programie o tym, kiedy impreza. Wy troszkę dostaliście informacji o tym, jak zostać, jak być DJ-em, co się z tym wiąże. No i oczywiście, jeżeli chcecie, macie ochotę zorganizować sobie imprezę, tutaj jest bezpośredni kontakt do Grzegorza. Śmiało dzwońcie. Dzwońcie teraz.
Zawsze się dogadamy.
Ja tylko powiem jeszcze numer 07007330.
<laughs> Gorąco pozdrawiam, dziękuję <laughs> za spotkanie miłe.
<laughs> Dzięki ci bardzo, Grzesiu, i do zobaczenia w sobotę.
Za tydzień, nie w tą.
18. Tak, 18.
Oczywiście.
18. Cześć.
Na razie.
Pozdrów żonę, pozdrów dzieci i teścia. Heja.
Dziękuję, pozdrowię na pewno.